Dzień dobry Państwu! Dzisiaj jest dwunastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. Witamy Państwa w naszym programie publicystyczno-teologiczno-filozoficzno-ogólnoświatowym, nakręconym przy Liceum Ogólnokształcącym w Centrum Edukacyjnym Radosna Nowina dwa tysiące w Piekarach koło Krakowa. Znajdujemy się w ogólnie wszystkim znanym, najlepszym z domków internatowych o numerze osiem. Zapraszamy Państwa do krótkiego wywiadu na temat jak uczyć się sukcesywnie oraz jak żyć z nauką za pan brat. Zapraszamy. Szanowni Państwo, witamy w świecie nauki. Wkraczamy teraz do głównego holu naszego Uniwersytetu Ósemkowego. Już na samym początku naszego wykładu w oczy niczym grom z jasnego pioruńskiego nieba rzuca się wiele, wiele plakatów naukowych. Nasi zapaleni uczniowie odchodzą od podstawowych czynności życiowych. Oni nie jedzą, oni nie defekują, oni nie spożywają jakichkolwiek posiłków, trunków, oni nie uprawiają sportu ani innych rzeczy na S. Oni po prostu siedzą i się uczą, bo na tym opiera się nasz wszystkich żywot. Dlatego teraz może po kolei przedstawimy Państwu założenia naszego dążenia życiowego. Prosimy. Powoli zmierzamy na górę. Zapraszamy.
Głos w sprawie pornografii. Nie ma rozpusty gorszej niż myślenie.
Pleni się ta swawola jak wiatr opylny chwast.
Na grządce wytyczonej pod stokrotki.
Dla takich, którzy myślą, święte nie jest nic.
Szanowni Państwo, czyż to nie jest wspaniałe, czyż to nie jest piękne, jak ta młodzież wolna, silna, pełna wiary, pełna radosnej nowiny, która jest ich życiowym przesłaniem, jest tak zapalona, tak napalona, tak jeszcze nie wypalona tą energią życiową? Szanowni Państwo, teraz od nauki przechodzimy do fascynacji nauką. Idziemy dalej, wgłębiamy się w jeszcze większe tajemnice tego wspaniałego domku numer osiem, który już na zawsze zapadnie w naszej pamięci jako ten, który zawsze był na pierwszym miejscu. Wchodzimy! Szczęść Boże!
Matko z córką święta, cóż tu się dzieje? Widok codzienny, widok niezmienny, nieugięci uczniowie klas pierwszych, drugich, trzecich, bez względu na wiek, niestety ze względem na płeć. Uczą się, czego popadnie, uczą się, kiedy popadnie, uczą się, jak tylko popadnie.
Damian, wiesz, że najbardziej przydatne w biologii?
W jakichkolwiek pozycjach, jakichkolwiek przedmiotach.
Poszerzanie nowego materiału.
Nie wahają się, nie ugną się przed piętnem kartkówek i sprawdzianów, które nas wszystkich tu czekają. Nie popadną w szaleństwo i będą się uczyć, aż po kres istnienia. Tak. Przejdźmy dalej.
Dziadkowie nie marzą, by życie ich wnuków było inne niż ich własne.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo.
Przeszłość dorosłych jest przyszłością.
Od klas pierwszych oraz drugich przechodzimy do weteranów naszej dzisiejszej przygody. Maturzyści! Uuu. A teraz, proszę Państwa, skupimy się na meritum sprawy dzisiejszego wieczoru. Zapytamy wszystkich na trzy cztery, co jest najważniejsze w ich życiu. Jest to jedno słowo, zaczynające się na N, kończące się na A. Wszyscy go znają i wszyscy z upodobaniem, miłością i zachwytem powtarzają, że celem ich życia jest nauka! Szanowni Państwo, to już koniec naszego programu. Powoli utalamy się do snu, w którym największym z naszych marzeń jest nauka. Niezgłębione jej dotychczas jeszcze tajemnice, nieodkryte zakątki naszej świadomości, które są spragnione matematyki, języka polskiego, historii, religii przede wszystkim. I biologii. I biologii. Już teraz czas najwyższy na melanż z nauką ostateczny. Dlatego jeszcze raz wznieśmy radosny okrzyk. Zaprośmy wszystkich do tutaj, do pokoju. Pójdźmy wszyscy, ustawmy się w jednym rządku. Powiedzmy to z dumą, z radością. Nie wahajmy się. Wznieśmy nasze ręce do góry. Bądźmy radośni, bądźmy szczerzy i powiedzmy, że najważniejsza w naszym życiu jest nauka!